No cześć. I co, i pamiętasz o wszystkim dzisiaj? No jak to o czym? No żeby oglądać. Ty, no jak to co? 997.
Dziś między innymi: kim jest szaleniec morderca z Podhala? Rekonstrukcja zdarzeń związanych z napadem na bank w Zakopanem. Kolejna sprawa z naszego programu wyjaśniona. Łódzka policja aresztowała mężczyznę podejrzanego o zabójstwo, które pokazywaliśmy rok temu.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, magazyn kryminalny 997. Chcę rozpocząć od dobrej informacji. Otóż kolejny zabójca ze sprawy, którą prezentowaliśmy w naszym programie, trafił za kratki. Ale szczegóły za kilkanaście minut. Natomiast chcę rozpocząć od wydarzeń, które miały miejsce w lutym tego roku w Zakopanem.
Zakopane. Ten niewielki bank znajduje się przy jednej z bardziej ruchliwych ulic miasta, bo przy Kościuszki.
Ile płacę?
25 minut, czyli złoty 80.
Proszę bardzo.
Zaraz, zaraz.
Nie trzeba?
Nie, nie, 20 groszy reszty, proszę pani.
Nie, no 20 groszy.
Ja cudzych pieniędzy nie chcę. Mi nikt w życiu nikt nie dał i nie chcę dostać.
Dobra. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
W banku oprócz dwóch kasjerek zatrudniony jest także pracownik ochrony.
200, 300, 400, 500. Proszę bardzo. Dziękuję pięknie. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. Zapraszamy.
No to pani Krysiu, jeszcze godzinka, jakoś to przeżyjemy.
I do domu.
Jakieś plany na dzisiaj?
Nie, nie.
Ale taka ładna pogoda, że aż szkoda siedzieć.
Panie Stasiu, a cóż pan tam wyczynia?
Ja się nie nadaję do tej pracy, mówię pani. Ja powinienem w oddziałach specjalnych pracować. Być w komandosach.
Panie Stasiu, a co by pan z tym psikaczem zrobił?
Jak to co? Proszę pani, tak, i ciach, i ciach, i ciach. Proszę pani taka strachliwa, to nawet słonia powali. 100-200 kilo chłopa, pach, pach i leży. Proszę pani. A pistolety to przeładowywanie, proszę pani, XXI wiek jest.
Panie Stasiu, dobrze, że tego szef nie widzi.
Szef? Szef? Ja tutaj mam taki przycisk, naciskam i tu jest cała załoga, nie tylko szef. Taki jest.
Było to 10 lutego tego roku, około godziny 8 rano. Jak zwykle w banku pojawili się dwie kasjerki i ochroniarz. Jak co dzień o tej porze ulica Kościuszki ożywiała się.
Proszę bardzo, pani Iwonko.
Dziękuję bardzo. O, ale dzisiaj dzień, ale zapowiada się ładnie.
Oby, oby.
Myślałam, że nie zdążę na czas.
Do banku schodzili się także pierwsi klienci.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zapłacić za prąd.
Proszę bardzo.
Nie płacz, powiedziałem serce, ja od ciebie... Cicho, przecież nie robię ci żadnej krzywdy, no opanuj się, kobieto.
No nie becz, powiedziałem ci, nie becz już.
Rączkę poproszę tylko piękną panią. Chodź, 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 zobacz, chodź, zobacz, zobacz. Patrz, patrz, patrz. My bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za współpracę i polecamy się na przyszłość. Tak jest, co złego, to nie wy.
Do widzenia.
A, Rambo, Rambo, słuchaj, narobiłeś się dzisiaj, to proszę bardzo, tutaj premia opala. No, kłaniamy się, miłego dnia, do widzenia.
Po napadzie sprawcy uciekli w trzech kierunkach. Dwóch w kierunku Krupówek, jeden na górną część Równi Krupowej, czwarty wreszcie wzdłuż ulicy Kościuszki w kierunku dworca. Tu już nie używają kominiarek. Skradli walutę i złotówki o łącznej wartości około 150 tysięcy złotych. Wydarzenia te rozegrały się kwadrans przed godziną 9, przypomnijmy 10 lutego bieżącego roku.
Trochę karykaturalnie i nieprawdziwie przedstawiliśmy postać ochroniarza z tego banku, ale zrobiłem to z dwóch powodów. Po pierwsze, to jest kolejny napad na bank, gdzie ochroniarz jest osobą bezbronną. No właściwie nie jest w stanie ochronić tego banku. I to jest sygnał dla właścicieli banków, żeby coś z tą sprawą zrobić. A druga sprawa to niebywałe. Ten bank w ogóle nie był zainteresowany publikacją jakąkolwiek w mediach na temat napadu na ową placówkę. Tę publikację zrobiliśmy na waszą prośbę, prośbę policji.
Tak, rzeczywiście. W tej sprawie musimy powiedzieć, że jesteśmy niemal pewni, że sprawcy pochodzą spoza Zakopanego. Ale są dwie możliwości. Po pierwsze taka, że sprawcy przyjechali tam w celach turystycznych. Jest to grupa młodych ludzi. W pewnym momencie na przykład zabrakło pieniędzy i zrodził się pomysł napadu na bank. Stąd myślę pewna chaotyczność, pewna amatorszczyzna, jeżeli można tak powiedzieć, w czasie napadu. A więc ten element na przykład chowania pieniędzy za koszulę, za pazuchę.
Ale jednocześnie poczucie humoru, jeśli przy przestępstwie w ogóle można mówić, życzyli miłego dnia wychodząc, bo to już jest prawdziwy tekst.
Dokładnie.
Życzyli dobrego czy miłego dnia po napadzie pracownikom i klientom.
Dokładnie o tym, co pan powiedział. To jest druga z możliwości. Otóż zakładamy również, że to grupa ludzi, która na co dzień dokonuje różnego rodzaju przestępstw. Oczywiście też pochodzą spoza Zakopanego i tutaj być może właśnie ta pewność siebie, ten sarkazm życiowy spowodował, że ci ludzie przechodząc obok banku postanowili niejako ad hoc od razu na niego napaść. Stąd właśnie ten sarkazm w postaci powiedzenia na końcu życzymy Państwu miłego dnia. Ja myślę, że ten sarkazm cechuje ich na co dzień i być może w środowisku, w którym się znajdują, ludzie o tym doskonale wiedzą i zechcą się z nami oczywiście tymi informacjami podzielić.
Kierunek do Zakopanego 018, numer telefonu 20 120 57 i nasz numer telefonu tu w łódzkim studiu, bezpłatna linia z terenu całego kraju 0800 100 997. Aż trudno w to uwierzyć, ale w tym samym miejscu, pod tym samym bankiem na Równi Krupowej w Zakopanem dokonano innego przestępstwa, tym razem zabójstwa.
Powrócić teraz chcemy do sprawy zabójstwa sprzed 8 lat, bowiem niedawno pojawiły się nowe okoliczności w tej sprawie. Zakopane. Wydarzenia, które Państwu przedstawiamy, miały miejsce we wrześniu 1993 roku. Dokładnie 29 września do Zakopanego przyjechała PKS-em pani Danuta, mieszkanka jednej z podgórskich miejscowości. Pani Danuta była w szóstym miesiącu ciąży i prawdopodobnie przyjechała na okresowe badania. Co dokładnie robiła tego dnia, nie udało się ustalić. Na pewno nie odwiedziła tego dnia żadnego lekarza, ani też przychodni w Zakopanem. Dlaczego? Odpowiedzi nie znaleziono do dziś. Co zatem robiła przez tych kilka godzin?
To ja tą poproszę.
Bardzo proszę zapakować.
Nie, nie. Może tak wezmę. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Przepraszam, ja chciałem panią zaprosić do siebie na kawę.
Ale proszę mnie puścić!
No chciałem zaprosić!
Proszę mnie, Ale zostaw mnie!
Do mnie do domu!
Było to zapewne po południu 29 września, tuż obok banku przy ulicy Kościuszki. Jakiś szaleniec zaatakował kobietę. Na drugi dzień przypadkowy przechodzień odnajduje obnażone zwłoki pani Danuty.
Wie pan, no, jak dla mnie to ona nie żyje, wie pan, ale... Ja przychodziłem, wie pan, tutaj, no i tak o, tu widziałem książkę. Nie wiem, no ja nic nie dotykałem, wie pan, zaraz zadzwoniłem na policję.
No nie żyje.
No właśnie, no, tak myślałem, wie pan.
Dyżurny, znaleźliśmy zwłoki na równi Dolnej Krupowej. Organizuj grupę na miejsce.
W czasie oględzin stwierdzono, że pani Danuta została przed śmiercią zgwałcona, ale także zadano jej rany metalowym przedmiotem przypominającym hak. Mija 8 lat.
Zajmę ci chwilę, dobra?
No, to jest.
Przypominasz sobie taką kobietę, która miała rozwaloną nogę? To było parę lat temu, pamiętasz?
Rozwaloną nogę, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A tak,
Miałeś coś takiego.
ale to dawno było, nie?
Tak, dawno. I ona miała właśnie jakiś... Chodzi głównie o to, że ona miała jakiś ślad na nodze. Kojarzysz?
No coś takiego było, no.
Coś miała z nogą, tak?
Tak. Tylko poczekaj, no bo ty tego wiesz, tego nikt nie widział, bo to ją jakaś kobieta znalazła i odwiozła do szpitala, nie?
Mhm. Ale popatrz, ta kobitka ma taki sam ślad, jak ta, o której mówiliśmy.
No to wiem, no. Pokaż, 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 pokaż.
Podczas ponownego przeglądania akt jeden z policjantów spostrzegł dziwne podobieństwo ran zadanych zamordowanej pani Danucie i
Ale jaja. Poczekaj. Ja zobaczę do tamtych akt.
Żelki dobra?
turystce, która nigdy nie zgłosiła policji faktu usiłowania dokonania na niej gwałtu i napadu. Było to na przełomie sierpnia i września 1993 roku. Nie wiemy, skąd przyjechała do Zakopanego kobieta, którą prosimy o kontakt z programem bądź z policją.
Przepraszam panią bardzo. Na Antałówkę, tak najprościej.
Proszę pani, pójdzie pani prosto tutaj, pani dojdzie.
Fajnie, dziękuję pięknie.
Proszę bardzo.
Co się stało?
Jakiś zboczeniec z łańcuchem mnie walnął. O Boże, moja noga.
Już, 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 już powolutku, zaraz.
O Boże, jak mnie boli.
Już jedziemy na pogotowie. O Boże, to już powolutku. Uwaga, uwaga, uwaga. Już, ale plecak już.
Dziękuję.
Już, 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 kochana, bierz ręko, oto już. Zaraz. No jak? Poczekaj sekundeczkę, już zaraz, ja zaraz zawołam jakiegoś lekarza. Sekundę, już będę.
Kobieta uciekła z pogotowia, zdążyła tylko wcześniej opowiedzieć, że ktoś zrobił jej ranę w nodze jakimś hakiem i próbował zgwałcić. Kobieta, która znalazła ranną turystkę, postanowiła o tym dziwnym zdarzeniu powiadomić policję. Opowiedziała też, że turystkę napadł jakiś zboczeniec, zrobił jej ranę w nodze metalowym przedmiotem.
W ogóle o co w tym wszystkim chodzi? Jak wam powiedzieć, bo to jest w ogóle dziwne. Zauważyłam na poboczu dziewczynę, która, nie wiem, no nawet ja nie wiem, leży, bo to taki w takim geście ratunku, nie wiem, ona nic nie mówiła, płakała, skowyczała.
Co jej było?
To znaczy, wie pan, ja nie wiem, co jej się stało, w każdym razie trzymała się ręką za nogę, krwawiła bardzo mocno.
Zawieźliście ją państwo do szpitala, tak?
Tam zostawiłam ją na izbie przyjęć, poleciałam po lekarza.
Ponieważ nie udało się dotąd ustalić personaliów poszkodowanej i nie wiadomo było, co tak naprawdę się wydarzyło, policja zaniechała dochodzenia w tej sprawie.
Przede wszystkim apelujemy do turystki, która w 93 roku, powtarzam, w 93 roku była ofiarą napadu tego szaleńca zboczeńca. Być może, że używał on przedmiotu podobnego, który wykonaliśmy do potrzeb naszej inscenizacji. Ta turystka byłaby szalenie ważnym świadkiem w tej sprawie. Natomiast zastanawiam się, jak to się stało, że aż po tylu latach wróciliście do tej sprawy.
Czy dlatego, że komendant Małopolski powołał specjalną grupę policjantów. Ci ludzie to doświadczeni oficerowie, których zadaniem jest odkurzenie akt sprzed lat. Tak się stało w przypadku tej sprawy. Dawne województwo inne niż małopolskie, te akta zostały wyciągnięte i poddane powtórnej analizie. Dlaczego wtedy być może przeoczono pewne rzeczy, trudno mi w tej chwili odpowiedzieć. Niemniej rzeczywiście w tej sprawie przede wszystkim poszukujemy tej pani. Ja przypomnę, to jest 30 września, około godziny 7 rano, okolice dworca Zakopanego, ta pani została zaatakowana.
Podaję Państwu dwie bezpłatne linie telefoniczne. Pierwsza do policji w Krakowie 0813 13 33, 0813 13 33 i znany Państwu nasz numer telefonu, też bezpłatna linia z terenu całego kraju 0800 100 997.
Ale to słuchaj, to mnie nie odwoź, daj spokój, to są dwa przystanki, ja sobie podjadę.
Dlaczego?
Nie no co, ty będziesz jechał?
Myślałem, że pojedziemy do ciebie.
Nie, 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 ja jestem zmęczona, ja sobie podjadę.
Na pewno? Ale serce mnie boli, Ania.
Ale nie no co, to daj spokój, ja jadę, słuchaj.
Ale uważaj na siebie, słuchaj, bo już wiesz jak jest.
Nie no co ty, nie, poradzę sobie, pewnie.
Na pewno?
Danunia! Sama, no. Chyba ze dyskoteki wracasz, nie? Nie szukasz towarzystwa? To może z nami pojedziesz? Kawałek już mamy. A patrz, jaki fajny wieczorek. No to jak pojedziemy? O, Danunia, czekaj.
Weź te łapy, co?
Ale pojedziesz z nami. To co?
Przejdziemy się razem kawałeczek.
Poczekaj, poczekaj na nas.
No nie uciekaj.
Stój, Larunia, stój!
No,
Zamknij! No, trzymaj, bierz, bierz telefon. Bierz. Zamknij! Zamknij się! Zamknij, bierz, bierz, chodź, spadamy!
Błagam was, jak możecie, unikajcie takich sytuacji. Nigdy sami nie wracajcie do domu. W tym roku zamordowano kilkanaście kobiet, a zgwałcono kilkaset. Zastanówcie się, zanim zdecydujecie się na samotny powrót do domu.
Był 22 dzień grudnia 1999 roku. Około godziny 19 w sklepie przy ulicy Okrąg 1 w Warszawie odkryto zwłoki dwóch mężczyzn. Na miejsce zdarzenia przybyła grupa z Agencji Ochrony Mienia, która o godzinie dokładnie 18:49 odebrała sygnał o napadzie. Jak ustalono, ofiarami byli ojciec i syn, właściciele sklepu. Zastrzelono ich prawdopodobnie z rewolweru. Sklep prowadzi w zasadzie Marek K., lecz pomagała mu żona Barbara.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ale masz tu bałagan.
Och, słuchaj, ja już lecę do tego skarbowego.
Ale poczekaj jeszcze chwilę, przecież ojciec zaraz przyjdzie, znasz go.
No, zaraz będzie albo nie, a ja nie zdążę znowu tam pójść i wiesz, jaka tam jest ta baba.
Te czerwone 2,60, tak?
Tak, to 2,60.
Dobra.
Kaśka.
O, no cześć, tato. Cześć, słuchaj, ja się śpieszę, bo lecę do skarbowego. Ale dobrze, że jesteś, bo Marek tam sam został. No.
Dobra, dobra.
To na razie.
Cześć.
Był 22 dzień grudnia 1999 roku, około godziny 15.
No cześć, tata.
Czemu tak daleko od kasy urzędujesz, co?
Aj, tata.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To co zwykle.
Proszę bardzo.
Emerytowany wojskowy był bardzo ostrożny. Zawsze kontrolował klientów, którzy wchodzą do sklepu.
Do widzenia.
Do widzenia panu.
Oj, tata, mógłbyś się oduczyć tych wojskowych nawyków.
Nie bój nic, Marek, wiem co robię.
Co ty kurwa robisz?
Weź go,
Co ty kurwa, weź? Na samochód, kurwa.
Pierdalaj pod drzewo.
Co? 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 Kurwa, ale nie celuj we mnie, no.
Pokaż to.
Zaraz, mój. To prawdziwy, kurwa. No prawdziwy. A skąd ty to masz?
Dole, ty.
Czas minął.
To dawaj, Bonio.
No, chodź, chodź. Samochodu nie zamykasz? La, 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 la. Yeah! No i co? Daj, jeszcze raz. No? Strzel. Strzelaj. Daj! Pan! Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Chodź. Chodź. Zaraz, kurwa, zaczarowany ołówek. Zamknij tego grata, bo nam ktoś go ukradnie. Dzień dobry.
Dobry.
Zabójcy pojawili się przed sklepem kwadrans przed godziną 19. W naszej rekonstrukcji przyjęliśmy następującą kolejność wydarzeń.
Tato, obsłuż.
Co dla pana?
No ten, co bierzemy?
Whiskas.
<laughs> No poważnie, faja, no co?
No wybierz coś tam na zagrychę, nie?
Jedną krowę.
Proszę bardzo.
No, może dwie, co?
Dwie! Dwie.
Jeszcze kolorową jedną.
A po co kolorową, co ją wali?
Na popitę, nie?
Jedną kolorową.
Jakąś kolorową, tak.
Grzybki mogą być?
To mamy tą kolorową. 156.
Jutro zapłacimy.
Jak jutro?
Jutro, kurwa! Kurwa!
Ja, kurwa, jutro!
Ty
Pierdolę! Trzymaj go! Ojciec! Spadamy! Spadamy!
Do domu, dziadek!
Co jest?
Do domu!
Ty! Boniol został!
Mordercy kradną alkohol w nieznanej ilości, ale nie zabierają pieniędzy z kasy. Uciekają starym, czerwonym, dużym Fiatem. Poszukujemy trzech mężczyzn. Pierwszy, wiek 30 lat, wzrost 185 cm, dobrze zbudowany, twarz okrągła, pucułowata, bez zarostu. Ciemny, długi płaszcz, na głowie czarna wełniana czapka. Drugi mężczyzna, wiek 30 lat, niższy, krępy, ciemnobrązowa skórzana kurtka 3/4. Wreszcie trzeci mężczyzna, wzrost 180 cm, ubrany w kurtkę z materiału w kolorze zielonym.
Serdecznie Państwa prosimy, ktokolwiek ma jakiekolwiek informacje dotyczące zdarzeń, przypomnę, z 22 grudnia 1999 roku w Warszawie, kiedy dokonano podwójnego zabójstwa, prosimy o kontakt z naszym programem 0800 100 997.
W maju 2000 roku prezentowałem Państwu inscenizację filmową prezentującą zabójstwo łodzianina Jana Ramiana. Dziś już wiemy, kto jest mordercą.
Łódź. Tu przy ulicy Mielczarskiego mieszkał samotnie 42-letni Jan Ramian.
No.
Już trzeci dzień się u Janka światło pali. Kiedy go ostatnio widziałeś?
No, ja wiem, no, ja już widzę ze 3 dni u niego to światło się pali, autentycznie, no.
Jasiu! Jasiu! No właśnie, 3 dni go nie widziałem.
Panie, leć pan po pomoc, Jasiu!
Już idę, już idę.
Jasiu! Jasiu! Szybciej, niech pan się śpieszy!
Sprowadzony do mieszkania brat Jana Ramiana dokonuje makabrycznego odkrycia. Jan Ramian umarł w wyniku kilkudziesięciu ran zadanych nożem i tak zwanym tulipanem, czyli potłuczoną butelką. To, co teraz Państwu przedstawiamy, to tylko nasza filmowa hipoteza wydarzeń, które miały miejsce 4 bądź 5 stycznia tego roku.
Zimno, co?
No chujnia straszna, byśmy mogli gdzieś pójść na jakąś chatę i wypić coś, no.
No.
Jak tam, zdróweczko?
Cześć, Johnny.
Wy to ciągle w tej bramie.
A jak?
Nie, tak wiesz.
Zimno, nie?
Zimno, zimno. Słuchaj, Janusz, może byśmy wpadli do ciebie, co?
Zrobimy połóweczkę, dwie.
Teraz?
No kiedy?
Już chciałem przespać się.
No przestań, kurwa, cały czas z tym spaniem.
spałem, wiesz, Ale tak mnie nera boli, wiecie co? Dzisiaj naprawdę, no.
Wypijemy, nerka przestanie boleć, Janek. Na godzinkę, ogrzejemy się troszeczkę, coś przekąsimy.
No dobra, no.
Zdróweczko, Jasiu.
Twoje zdrowie. No, dzięki.
O. Krycha chyba coś oszukuje troszeczkę z tą wódeczką, co?
Przestań. Za gotówę zawsze jest dobra, nie?
No tak. Ale pamiętasz, jak miesiąc temu na pogotowiu brzuch cię bolał, pamiętasz?
Pamiętasz,
A było za gotówę, pamiętasz?
No tak, ale dzisiaj coś tak pali.
Chłopaki, słuchajcie, fajnie miło było, ale wiecie co, idźcie.
Miło jest, siadaj, Jasiek tam.
Nie, no.
Stary, Gorzałki nie ma?
Słuchajcie.
To jazda!
Furaż pogorzał, no gdzie?
nie, Ja już nie mam forsy, no nie do
Na kreseczkę!
Nie mam już kreseczki, rozumiesz? Nie mam kreseczki.
Nie ściemniaj, stary.
Ale co wy, chłopaki, ale po co, co ty robisz z tym nożem?
Stary!
Schowaj ten nóż!
I co teraz? No nic, a co ma być? Gramy, kurwa, ho!
18 kwietnia łódzka policja zatrzymała mordercę Jana Ramiana. Oglądamy materiał policyjny i to coraz częściej zdarza się w polskiej kryminalistyce. Mordercę zgubiło tak zwane DNA. Dzięki DNA, badaniom owego DNA ustaliliście, że niewątpliwie ten człowiek, który tutaj jest w tej chwili położony na maskę samochodową, jest zabójcą Jana Ramiana.
Tak, policjanci dysponują ogromną wiedzą operacyjną o sprawcach przestępstw, a także o popełnionych przez nie czynach. Nie zawsze jednak wiedzę tę można w prosty i nieskomplikowany sposób przemienić w materiał dowodowy. I tak było w przypadku zabójstwa mężczyzny w kamienicy przy Mielczarskiego.
Ja dodam, że kiedy kręciliśmy ten materiał, ów mężczyzna, który teraz był aresztowany, był w kręgu kilku osób podejrzewanych o dokonanie tej zbrodni. Był to sąsiad Jana Ramiana.
Tak, w chwili, gdy popełnione było zabójstwo, podejrzany, który w tej chwili jest osądzony w areszcie śledczym, był sąsiadem Jana Ramiana. Mało tego, w trakcie czynności, które na miejscu zdarzenia wykonywali policyjni eksperci, był on również w tłumie gapiów, którzy przypatrywali się pracy policjantów.
No ale to, co najgorsze, to go zgubiło. To to, że zbadaliście, czy wzięliście ślad śliny z jednej ze szklanek z mieszkania Jana Ramiana i się okazało, że jest to ślina należąca do niego.
Policyjni eksperci przeprowadzili szereg badań, w tym badania DNA śladów zabezpieczonych właśnie na miejscu zbrodni. Badania te wykazały ponad wszelką wątpliwość, że podejrzany w momencie, w chwili popełnienia zabójstwa, czyli kilka dni przed ujawnieniem zwłok, przebywał w mieszkaniu Jana Ramiana. W trakcie przesłuchania on przyznał się do zabójstwa Jana Ramiana, niemniej jednak w dalszym ciągu nie znamy motywu, jakim kierował się sprawca.
Gratulujemy łódzkiej policji, a teraz kolejne nasze rady i przestrogi.
Przepraszam bardzo, wolne.
Wolne, ale tutaj jest dużo więcej wolnych miejsc.
No tak, tylko jeden z takim aniołem.
No, z tym aniołem to pan przesadził, ale pan też na diabła nie wygląda.
Nie, nie anioł. No czegoś takiego to ja dawno nie widziałem.
No skończ pan z tym kitem, lepiej pan powie, co pan chce.
Mieszkam tu w pokoju, w tym hotelu. Przyjechałem w sprawach biznesu. Nie znam się. Nie wiem, co robić w tym mieście.
Mhm.
No i troszkę się nudzę.
I pewnie pan chce, żebym pana odwiedziła w pokoju.
O! Ha! Proszę pani, to na pewno nie. Ja kocham tylko moją żonę.
Mhm, wszyscy tak mówią. No i co, zadzwoniłeś już do żony? No to co tak stoisz?
No ja.
Idź się przechlap.
No nie, no już, naturalnie.
Kochanie, jesteś tam? Ja... Kochanie! Ratunku!
I tak właśnie kończą się przygodne znajomości. Pa, kochanie!
Miejcie Państwo ograniczone zaufanie do osób, które niedawno bądź przed chwilą poznaliście. A nasze kolejne spotkanie już za tydzień. Liczę na Państwa obecność przed telewizorami.
Za tydzień o zabójstwie w sklepie jubilerskim w Skierniewicach. Rekonstrukcja zdarzeń związanych z zabójstwem staruszki z Łodzi Alfredy F.
Naszej listy.